Lumpeks wieczorną porą, no jeżeli osiemnasta dziesięć to wieczorna pora, no a w sumie tak, prawie że już. To właśnie z tego powodu jest ciemno. My cały dzień dzisiaj spędziliśmy w biurze, dopiero z niego wyszliśmy i znaleźliśmy lumpeks, który, słuchajcie, jest do dziewiętnastej, także mamy dosłownie ostatnie pięćdziesiąt minut na odkrycie nowego lumpeksu. Zapraszamy do oglądania. Jeżeli będzie dobre, o wow, to by było super. Uuu. Dobra, faktycznie sobie zobaczę te pierdółki, bo skoro jest wyprzedaż, to... O, patrz, polo yy, na wyprzedaży.
To jest damskie, nie? Ale jest tutaj, patrz, Valentino, na przykład tu jest...
Dawno nie byłam tak zachwycona, cieszę się, bo jesteśmy dzisiaj w Pruszkowie, to jest w sumie można powiedzieć pod Warszawą. Nigdy tutaj jeszcze nie byłam w żadnym lumpeksie, także to będzie mój pierwszy... Gdzie wy jesteście? Tu jesteście. <laughs> Także to będzie nasz pierwszy. Ja was szukam, tam jakiś pan szedł, myślałam, że to wy. Dobra, pierwsza informacja, jaką zobaczyłam, to taka, że jest tutaj Black Week, Black Friday, kurtki, płaszcze minus trzydzieści procent.
W sumie to chyba pierwszy Black Friday w Lumpeksie, bo chyba nigdy nie byliśmy, nie?
W sumie tak. Dobra, w sumie tak, w sumie nie byliśmy nigdy.
Wy to trochę oglądacie z opóźnieniem.
Tak, wy to oglądacie z opóźnieniem, bo dzisiaj jest czwartek, a wy to już oglądacie w grudniu, końcówka listopada, dwudziesty ósmy dokładnie dzisiaj jest.
A wy to oglądacie w grudniu.
Także jutro jest Black Friday, ten oficjalny, chociaż zwykle jest tak, że ten Black Friday, Black Week, Black, ten okres trwa kilka dni w różnych miejscach. I również u nas też trwa, no wy już tego, o tym się nie dowiecie, ale jeżeli chcielibyście się przejechać Teslą, na przykład Cybertruck, Model S, Model trzy, czy cokolwiek, to zapraszam Was na naszą stronę sklep e v rent kropka p l. Jak się, jak do mnie napiszecie i się ładnie uśmiechniecie, to w związku z tym, że Wy to oglądacie z opóźnieniem, to ja jeszcze Wam dam ten, tą zniżkę minus dwadzieścia procent, którą aktualnie właśnie na Black Week ma, mamy. Także Wy tutaj y, od razu mówię oficjalnie, skorzystacie z tego, jeżeli y, nawet już ona, ta oferta nie będzie trwała. Także zapraszam serdecznie. Dobra, spódnice, krótkie spodenki piętnaście złotych, a spodnie, a nie, tu, dobra, to w sumie jest dobre, to tak miało być. Myślałam, że to są bardziej spodnie, ale tu widzę zaraz za nimi się, zaraz za nimi, o właśnie podobno, podobną bluzę kupiłam ostatnio, taką szarą, ale to chyba inne, to jest akurat H and M. Ja nie wiem, po ile są spodnie, zaraz się może dowiemy. Ale tak, spódnice to chętnie, spódnicami jestem zainteresowana, jak najbardziej. Przejrzyjmy, co tutaj jest, co mogę, na co mogę zwrócić uwagę. Podoba mi się to ogólnie, bo tak jest bardzo, bardzo, bardzo jasno. Wszystko widać.
Dobry.
Ja często przerwałam chwilę.
Zagadaliśmy się trochę na zapleczu.
Zagadaliśmy się na zapleczu właśnie, więc przerwałam na chwilę, ale pamiętam, że mówiłam o świetle, bo faktycznie zwróciło to na mnie dużą uwagę, że jest tak jasno i że wszystko widać. O, mąki, szwedzka. Tylko nie wiem, czy nie będzie za duże, bo jest to niby trzydzieści sześć, ale u mnie w... Nie. Jeżeli będzie dobre, o wow, to by było super. Bardzo mi się podoba ta spódniczka. No jest sto procent wiskoza, tak myślałam, że to będzie dobry materiał, także patrzcie, już pierwszy łup.
Wiskoza to dobry, tak?
Tak, wiskoza to naturalna, natura...
Ja to taki jestem znawca tych materiałów.
Naturalny materiał roślinny, także super.
A propos światła, to pamiętasz, jak w Szwajcarii ostatnio byliśmy?
O, Kappahl X S, ale fajna. Sp- Słucham?
Jak w Szwajcarii ostatnio byliśmy, w tym lumpeksie tam na górze takie światła były, że aż oczy bolały, nie dało się praktycznie, wiesz, nic tak porządnie obejrzeć. Tam takie oświetlenie było słabe.
No, takie było, no.
A to jest bardzo fajne, bo...
Przyjemne jest właśnie, dobrze, super mi się patrzy.
Znaczy jest zimne, więc tak na duż, dłużej to może być męcząco, ale tak dla do przyglądania to jest super, no.
Ale do zakupów uważam, że super. Taka spódniczka z Kappahala, tutaj jest uszkodzony ten sznureczek, <laughs> ale ja bym, ja pomyślałam, że można by było tutaj, wiecie, taki zrobić, na, zakończyć właśnie takim supełkiem, że nie będę teraz tego robić, jeżeli będzie moja, to już wtedy sobie ją zrobię, tak? I wtedy drugą, drugi bym też obcięła i zrobiła tak samo, żeby było po prostu, że tak miało być. Ale bardzo mi się podoba i myślę, że to też jest dobry materiał. O, pod spodem jest taka troszeczkę cieplejsza, polarkowa. I na moje oko tu będzie bawełna, ale czy ja w ogóle to mogę tutaj... Patrzcie, to jest Design by, by Kappahl X S K i to jest dziewięćdziesiąt procent bawełna, dziesięć procent wiskoza, petarda. Wrzucam do koszyka, a piętnaście złotych spódniczki, tak? Dobra, piętnaście złotych. Chociaż dzisiaj jest wyprzedaż, więc nie wiem, czy nie ma jakiejś zniżki dodatkowo, czy to są właśnie ceny dnia tutaj wywieszone faktycznie, takie, które obowiązują. Tam jest jakiś cennik minus dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści, pięćdziesiąt, nie wiem, o co chodzi do końca.
Są gadżety.
Gadżety.
Nie wiem, kupuj w ciemno, później zobaczymy.
No, jestem tutaj pierwszy raz, także ja się muszę tutaj, słuchajcie, zorientować. Zobaczcie, jaka ta spódnica jest super. Nie na mnie, to jest, mm, nie wiem jaka marka. Max Lounge, nie wiem o co chodzi, ale w sensie nie znam. Elka, jakiś tam pewnie no name, ale jest świetna. Piękny ma krój, piękne ma te falbanki. Tutaj pod spodem jest taka mm, halka czarna i reszta jest prześwitująca. Podoba mi się to, że jest tak, wiecie, nierówno ucięta. To, że tutaj ma paseczki, sznureczki. Fajne jest, super. Bardzo mi się podoba. Gdyby była na mnie, to bym wzięła. Uuu. Gina Tricot, kolejna szwedzka marka. Mam już... O! Dotknęłam ust. <laughs> Czerwona pomadka. A nie wiem, z jakiej, jakiej narodowości jest Kappahl, więc nie wiem tego, ale tutaj patrzcie, jest dobrze, jest dobrze. Piękna i bardzo podobna w sumie do tamtej, w sensie krojem, co wam przed chwilą pokazywałam, nie? Kurczę, super jest, piękna, jakby była dobra.
To będzie taki twój chyba lumpeks spódnicowy, co?
Oj, <laughs> oj.
Już takie spódnice przyjeżdżać.
<laughs> No w sumie tak. Co myślicie o tej? To jest H and M. Też super. Taka rozkloszowana delikatnie. Tak się będzie delikatnie tutaj, wiecie, tak fajnie poruszać.
No właśnie tutaj z kierowniczką rozmawialiśmy i ona mówiła, że mają bardzo dobry, ale nie, że ogólnie mają bardzo dobry towar i może to jest tak, że faktycznie wszystko jest dobre, nie tylko spódnica.
Że dzisiaj jest wyprzedaż.
Chyba od tego zaczęliśmy.
No pewnie tak, tylko my mamy mało czasu, żeby dzisiaj wszystko zweryfikować, ale...
Może chodź tak ten, yy, pójdziemy jeszcze inne rzeczy zobaczyć.
A, czemu? Ale powiedziała jednocześnie, że akurat przyjechaliśmy na wyprzedaż, lepiej by było, jakbyśmy przyjechali, wiadomo, zawsze to tak jest, nie? Ale jeżeli na wyprzedaży jest tak dobrze, no to ja mówię, nie, gdzie tam, ja to zawsze wszędzie gdzieś coś znajdę.
Patrz tu ile jest rzeczy.
To mi to, mi to że wyprzedaż, to nie żaden, to jest żaden problem.
Patrz, ozdoby ostatnio kupowaliśmy.
No, kubki świąteczne, wszystko. O, jaka ładna ta sarenka. Jak się, na świeczkę ona jest. Dobra, faktycznie sobie zobaczę te pierdółki, bo skoro jest wyprzedaż, to... O, w sensie dla Cecily za duży, dla Cecily to na szkoda, ale on jest taki słodki, ten misio. Piękny jest. A ile, tego, ile to cena dzisiaj? A, też nie wiem.
Nie wiem, co to oznacza.
A, to są oznaczenia, Daniel, jakieś?
Aha, okej. Dobra, to już wiem.
Czyli żółte tu są chyba na misiach.
dwadzieścia pięć.
piętnaście. Ten w sensie to jest pomarańczowy.
Okej.
<laughs> Mężczyzna. Ale jednocześnie to są jakieś takie, że zniżki jakieś. Ale czekaj.
No mam mało czasu, żeby teraz kminić teraz.
No właśnie, ale dzisiaj jest jakaś promocja, ale nie wiem, czy to dotyczy. Dobra, nie wiem. Patrz, jaki ładny kubeczek.
Co jest? Ładne?
Kubeczek z przykrywką taki ładny. I to taki ten imbryczek.
Już masz kubeczków.
Ten jest piękny, świąteczny.
Kubeczków, imbryczków masz już dużo.
No wiem, ale piękne są te rzeczy.
To nie znaczy, że trzeba je kupować.
Ja lubię takie. Czuję się trochę jak w Szwajcarii. Bo są dobrej jakości te dodatki. Takie nieponiszczone. Co powinnam teraz zrobić według ciebie? To są spodnie.
Nie wiem, daję ci jeszcze dziesięć minut na przeglądanie.
Nie no, chyba sobie ze mnie żartujesz. To totalnie.
Maksymalnie, no dziesięć minut. I potem musimy iść do przymierzalni.
Dobra, poczekaj, bo to są swetry, to są dżinsy.
A co byś chciała?
Może ja bym chętnie obejrzała ten sklep cały jeszcze. Tu są spodnie. O, znowu mąki, dużo mąki jest, widzę, rozumiem.
To jest jaka firma?
Szwedzka, sztokholmska.
Czyli jak jest tutaj tak skandynawsko, to ci się spodoba, bo ty lubisz tak.
Już mi się podoba, no ja jestem podjarana jak nie wiem. Nie wiem, czy wy to czujecie, ale normalnie mam ciary na całym ciele. Uwielbiam.
A żeby nie było, to ja ci dzisiaj namówiłem.
Tak, bo my byliśmy w biurze cały dzień i um, ja już taka troszeczkę zmęczona <laughs> dniem. A jeszcze my dziś, a my jeszcze dzisiaj jedziemy, jesteśmy pod Warszawą, a my jeszcze dzisiaj jedziemy do Poznania, więc jeszcze dużo przed nami, jeszcze musimy wrócić do domu, spakować się, zabrać Cecily i jechać do Poznania.
A ja mówię, no chodź, idziemy na chwilę.
Także no Ada mnie namówił, żeby iść. No i całe szczęście, bo inaczej bym się tutaj nie znalazła. Męża słuchać trzeba.
Nie ma za co.
Nie ma za co, znaczy się dziękuję. <laughs> Mówię, to jest to zmęczenie. Dobra, spodnie powiedzmy. Przyszłam, chociaż nie do końca, ale patrz, polo yy, na wyprzedaży. Ale...
To jest damskie, nie?
No chyba tak, i M K.
Jakby było takie męskie, to bym wziął sobie.
No tak, byłoby ci ładnie w takim, no. To ty...
Chociaż nie wiem, czy takiego z y, Kiss Premium nie mam podobnego. Nie, to jest t-shirt.
Nie, w Warszawie kupowałeś long sleeve taki.
Okej.
To było w tym w centrum, szafiarka. A co wam mogę pokazać? O właśnie, to co mam na sobie, bo to jest ciekawe. A nie, to pokażę, jak będę w przymierzalni. Muszę pamiętać o tym, bo ubrałam kamizelkę, której właśnie zawsze wam mówiłam, że mam problem z kamizelkami, a teraz dobrałam do spodni swoją drogą, którą dostałam właśnie od Pauliny Wicki. Pamiętacie, jak wam czytałam liścik od niej i pokazywałam? To właśnie mamy dzisiaj na sobie pierwszy raz i są super i mega pasują do tego outfitu.
Czekaj, jaka, jak to było, że ona ci to dała?
Napisała do mnie wiadomość na Instagramie, że kupiła spodnie i dla kogoś w prezencie duże.
Aha, że kupiła jej za duże i... Co dzisiaj je masz, tak?
No dzisiaj mam na sobie, no to jest y, Liju, Liju, Żu, nie wiem jak się wymawia, ale tak.
Aha, faktycznie. W końcu masz coś nie z lumpeksu, tylko od Wicki.
To z lumpeksu, od Wicki z lumpeksu.
Ale od Wicki. Kombo.
Tak. Nie? Naprawdę, mega. Cieszy podwójnie.
Więc jak macie coś, to wysyłajcie.
<laughs> Jezu.
<laughs> Ty też wysyłasz.
Ale szczerze mówiąc, ktoś do mnie napisał jeszcze chyba dwie, dwie dziewczyny, że chcą mi coś przy, przysłać, także bardzo mi miło. <laughs> Męskie, a ty nie chcesz czegoś?
Tak?
No.
Nie, to nie jest męskie. Ten sweter, ten z dekoltem taki?
Męskie. Mhm.
To pokaż. To jest męskie?
No męskie.
No jak?
A może damskie? Nie wiem.
<laughs> Taki dekolt.
No noszą tacy takie faceci też. Nie wiem.
Już żeby pół klaty było widać.
Żeby tylko pół U, mężu for you.
Mm, za małe.
A, a, czterdzieści osiem, za małe?
Ogólnie mi się nie podoba, ale...
Super, co ty gadasz, zarąbista. Jak będzie dobra, to bierzesz. <laughs> Ale w sumie czterdzieści, nie wiem jak to jest.
Patrz.
Co ty gadasz?
To dobry stan, nie?
No, jak nie nowe?
Jaki to jest rozmiar?
Nie wiem, ale mało, trzydzieści dziewięć.
No, mega fajne.
Szkoda, że zawsze fajne buty są w małych rozmiarach. To sam mam w T K Maxie, tam gdzie kupuję zawsze.
Po prostu ty masz dużą stopę. <laughs>
Ja chyba kurtek nie potrzebujesz już, co?
Słucham?
Chyba kurtek już nie potrzebujesz, co?
No, dobra, tak chciałam. Okej, dobra, to może... O, płaszcz, a płaszcz z dodatkiem, a z dodatkiem futra, to pewnie prawdziwego, to dla mnie akurat nie dla mnie. Sweterki świąteczne, jej! Dla ciebie za duży, nie?
Chyba X X L za duży będzie, no. Aż taki duży nie jestem.
Ale może by ci się udało znaleźć, mi, mi ci się udało. Fajne.
No dobra, jed...
Fajny, naprawdę fajny.
Kurde, nie chce mi się przymierzać dzisiaj.
Fajny jest, kolor taki teraz.
Możemy kupić w ciemno?
Zobaczę, przyłożę do ciebie.
O, pokaż się Merry Christmas.
Co taki ci się podoba bardziej?
Christmas, właśnie Dominik by nie pasowało.
A.
Nie wiem, ale... Ale fajne buty kupić.
L X L jest taki, no, ale super, no.
Ale może nawet mój rozmiar, nie?
cztery trzy.
Kurde, no mówiłem wam, zawsze jak jest ładny but, to jak na złość.
No, taki porządny, trochę, ty masz podobny na Nordkap, co kupowałeś, taki w takim stylu.
No, taki wojskowy, tak.
A te obok to jakie to są?
Nie, to są takie damskie, za duże dla ciebie.
Na ciebie mówię.
Nie no, gdzie z takimi tymi?
No, chciałam zobaczyć.
Ty?
Ja ledwo widzę tutaj, ty jesteś wyższy.
Łańcuch. A, bo tak, ja mam inną... Poczekaj, pokażę jak ty... Jak ty to widzisz ze swojej perspektywy? No faktycznie, no ładne z tej strony.
No nie aż tak, nie aż tak.
Ale jest tutaj, patrz, Valentino, na przykład tu jest...
Co to jest niby wyprzedaż, o co tu chodzi?
No buty Valentino.
No widzę, widzę, rozumiem.
Włoska firma taka. Kojarzysz?
Tak, kochanie, tak. Oglądam, proszę. Ej, to, czy to jest sweterkowa sukienka, piżamka świąteczna? Czy ona jest cute? Czy nie? Cennik Mikołaja.
A, bo są, jest osobny cennik do tego, tak?
Sukienka tunika sześćdziesiąt pięć złotych. No, jeżeli to by kosztowało sześćdziesiąt pięć złotych, to uważam, że sporo. Sweter, bluza sześćdziesiąt. To dużo. Wiem, że jesteśmy pod Warszawą, ale wydaje mi się, że to jest sporo. Ale z drugiej strony
Gdzie my teraz nagrywaliśmy sobie w Kaliszu, nie? No to tak, tam była ta, ta, ta było tanio.
tam było osiemdziesiąt dziewięć kilogram, osiemdziesiąt, dziewięćdziesiąt dziewięć, przepraszam, kilogram w jednym, a w drugim pięćdziesiąt chyba sześć, ale to już był jakiś tam dzień po dostawie. Najdrożej chyba sto dziewiętnaście albo sto dwadzieścia dziewięć w Warszawie za kilogram w dniu dostawy, a dzisiaj mi Monika powiedziała, że u niej chyba na Ursynowie w jakimś lumpeksie jest sto czterdzieści dziewięć złotych kilogram w dniu dostawy.
Ej, trzeba tam jechać.
I od razu to samo jej powiedziałam i mówię, ja wam tutaj od razu to zapowiadam, bo ja mówię, słuchaj, moje wicki to spadną z krzesła, zemdleją przed tym ekranem, jak będą to oglądać.
No trzysta złotych za dwa kilogramy.
Jak czasami niektórzy, nie, niektóre z was piszą do mnie, że osiemdziesiąt dziewięć kilo, za kilogram to jest mega dużo i że u nich gdzieś tam jest.
A to gdzie to? Chyba to na Śródmieściu albo na Mokotowie, co?
Nie no, na Ursynowie chyba, o ile dobrze pamiętam, ale generalnie no jakby nie ma znaczenia.
Na Ursynowie?
W centrum Warszawy zawsze płacimy chyba sto dziewiętnaście za kilogram, nie? Pod, pod Pałacem Kultury. A no jak usłyszałam, sto, sto, w życiu jeszcze nigdy nie byłam w lumpeksie, w którym kilogram kosztuje sto czterdzieści dziewięć złotych.
No to już tak... Drożej może być tylko w Dubaju.
Także Także jestem bardzo ciekawa.
Śmieję się, bo Dubaj to jest y, taki kiedyś nasz ulubiony lumpeks, który się...
I faktycznie ona mówiła, i ona mówiła, że w tym lumpeksie, tak jak teraz wzięłam to, że sześćdziesiąt złotych sweter, ten świąteczny, bo to jest osobny cennik, widzę na świąteczne po prostu, że ogólnie są droższe te, te świąteczne.
Jeden z ulubionych lumpeksów, który się zamknął w Poznaniu.
No to ona powiedziała, że przymierzyła jakiś zwykły sweter z H and M-u, nie był jakiś super szałowy, taki no ładny, ale za i sześćdziesiąt złotych kosztował. I stwierdziła, że nie, no bo sześćdziesiąt złotych to już praktycznie, no, już praktycznie bez, bez większego problemu.
No za sześćdziesiąt to kupisz w H and M-ie. Na, na wyprzedaży. Ale ze mnie znawca, czasami coś tak powiem, że jeszcze nie poznaję.
<laughs> Tak jak ja mówię, że wszystko zależy od tego, wiadomo, jaka rzecz, jaka marka, jaka, jaki materiał, no bo czasami się opłaca jak najbardziej, nie?
<laughs>
Taki mm, wziąć droższą rzecz, ale to wszystko wtedy już raczej patrzysz tak bardziej, bardziej tak wiesz, nastawiasz się na to, że to musi być jednak fajniejsza rzecz, jak mam za nią tak dużo zapłacić. Tym bardziej w szczególności jak ktoś często chodzi do tych lumpeksów, nie? Bo to wszystko też zależy od tego. O, tutaj nowy sweter, nowy sweter z metką, zobaczcie, nowiutki, ładny.
Ostatnie cztery minuty. Ile on kosztuje?
No to jest dobre pytanie.
Tutaj jest waga, chodź.
Ale to, jest, to chyba nie. Sukienki, mogę jeszcze na sukienki szybko?
No, a zobacz.
Ale to nie jest na wagę, to jest na wagę? Patrz, wszystkie rzeczy mają...
Tu jest cennik futer. Chodź.
Przepraszam bardzo, sweterki y, tam co wisiały, to... Tak. osiemnaście za sztukę. O, słyszysz? Super. osiemnaście za sztukę. Patrzcie, a nowy z metką, nie? I ładny kolor, taki pudrowy róż. Nie wiem tylko, czy mi będzie w takim ładnie. Ładnie by mi było?
Mhm, tak.
Tylko nie wiem, czy X S to ja lubię takie duże swetry, nie? Raczej. Mogę zobaczyć.
Zobacz, fajny jest.
Tak? No dobrze.
No.
Ale chciałam jeszcze... Takie lubię.
Patrz, jaki obraz tutaj jest.
O. X L, o nie, za duże. Co?
Jaki obraz tutaj jest.
Piękny obraz. Podoba mi się, no. Babcia by taki namalowała. Jakbyście chciały, i tak mówię bez konsultacji z babcią, ale ja wiem, że ona chętnie.
No właśnie.
Obraz namalowany przez panią babcię, czyli przez moją babcię, którą znacie z odcinków wielu, to możecie się do mnie zgłosić, bo moja babcia maluje piękne dzieła sztuki. My mamy w domu wszystkie obrazy namalowane przez babcię.
Jak pójdziemy do babci, to musimy pokazać mieszkanie i obrazy, może ktoś będzie chciał.
Tak, może zechcecie, to ona wam na zamówienie bez problemu namaluje. Dla niej to będzie czysta przyjemność, więc jeżeli macie jakiś pomysł albo może poszukamy go wspólnie, tego pomysłu, to się odzywajcie. Możecie napisać do mnie maila, maila mam zawsze podanego w opisie e, filmu, tak jak adresy lumpeksu, więc tam też sobie możecie znaleźć adres tego. E, I też zapraszam was serdecznie do obserwowania mnie przede wszystkim na Instagramie, bo tam Instagram jest takim moim miejscem, gdzie właściwie nie mam, nie ma dnia, żebym nie zajrzała, więc tam jest mnie najwięcej na pewno. I chyba najbardziej lubię Instagrama.
Mm.
Oczywiście YouTube'a też lubię.
YouTube.
<laughs> Nie no, nie wiem w sumie.
YouTube, Instagram i na końcu Facebook. TikTok nawet też przed, przed Facebookiem.
A TikTok przed Facebookiem to na pewno. Na Facebooka to w ogóle nie wchodzę. Ojeju. Na Facebooka mi się wszystkie posty automatycznie repostują, jak publikuję na Instagramie, to one się automatycznie repostują tam.
Ale tak z perspektywy twórcy to też...
Także nie muszę tam nawet wchodzić. No wiem.
Ale z perspektywy twórcy to też Facebook jest najgorszy, bo cokolwiek zrobić, mi kiedyś ukradli na przykład fanpage'a mojego, to chyba przez miesiąc nie miałem dostępu, nie mogłem się z nikim skontaktować.
Mhm.
Ostatnio włączałem sobie zarabianie na Facebooku, na moich filmach i też no nie dało się tego ogarnąć samemu tak naprawdę.
To ciekawe, zobaczcie w międzyczasie. Ładna sukienka. No, bardzo, tak.
A z YouTube'a z kolei jest duże wsparcie.
No, To prawda, chociaż ty już na, na, na Facebooku, mimo że go nie lubisz, dwadzieścia tysięcy ostatnio yy, obserwujących osiągnąłeś, także gratulujemy przy okazji.
No, parę miesięcy, tak. Szybko
Także Daniel tutaj jest gwiazdą Facebooka.
Ja teraz, ja teraz cały czas odliczam już, ja już teraz odliczam do czegoś innego.
Coraz bardziej rośnie. No tak, do stu tysięcy na YouTube, czajcie to. Wy, czy wy to rozumiecie, że mój mąż niebawem będzie miał sto tysięcy subskrypcji na YouTube, na swoim jego kanale? Jeżeli y, chcecie go wesprzeć, a nawet was nie interesuje tematyka samochodów, to, to, to on tworzy, ale jeżeli chciałybyście po prostu wesprzeć, to możecie kliknąć tutaj dla Daniela subskrypcję, będzie mu na pewno bardzo miło, przyczynicie się do jego.
Jo, mogę, mogę, tak poka- mogę tak pokazać. Chociaż jak już to oglądacie, to już jest to.
Teoretycznie powinno wyjść jakoś na początku grudnia.
Za tydzień. A ten film będzie, no, za dwa tygodnie.
No możliwe, możliwe, że już jest. Co myślicie o tej sukience? Nie wiem, tak trzymam i się zastanawiam.
Fajna.
Nie wiem, czy fajna właśnie. Niby fajna. No w sumie może fajna, zobaczę. Dobra, chyba już musimy iść, co?
Tak, już dawno, Jezu, ale mnie zagadałaś. Ale masz taktykę.
<laughs>
Zobaczcie, mieliśmy, mieliśmy za dwadzieścia, a już jest za piętnaście.
Już jest za piętnaście? Wiecie, ile to jest fajnych rzeczy, mamo.
To jest wszystko chyba, nie? Torby dla dzieci, buty dla mężczyzn, sukienki i swetry dla kobiet.
Wszystko to jest, no. Dawno nie byłam tak zachwycona, cieszę się, bo... bo...
Ciekawe, czy mój głos słaby słychać.
No, Daniel jest przeziębiony.
Jak, nawet nie, że przeziębiony, ale tak.
Słów, słówko zdrówka dla Daniela. <laughs> Jak będzie mu na pewno bardzo miło. Już mamy nadzieję, że już jak to oglądacie, to jest zdrowy, ale to zawsze zdrowia nigdy za wiele. Zdrowie to mój naturalny stan i zdrowie jest najważniejsze. O, minus czterdzieści na kurtki płaszcze, okej. Dobra, a my idziemy do przymierzalni. O, zobaczcie, to moja stylówka dzisiejsza, więc mam pod tą kamizelką, o której wam powiedziałam, że bardzo ją chciałam zawsze ubrać, a ojej, ile włosów się tutaj przyczepiało, poelektryzowało.
Ale dziwnie to wygląda, tak w sensie, to, co to jest sweter, czy to jest jedno, to nie jest, to są...
I teraz się poelektryzowało. To jest... Nie, to są dwie rzeczy. Ja to tak wystylizowałam.
Aha.
I do tego mam takie spodnie skórzane i botki też skórzane. I są różne materiały, widzicie? I to tak...
No to tak śmiesznie wygląda.
Co? Tak?
W sensie tak...
No tak, no to jest tak specjalnie.
No fajnie.
<laughs> No to jest tak, moja dzisiejsza stylizacja.
W swoim stylu. Czyli takim odważnym.
<laughs> Pod, pod kołnierzyk, tylko tutaj o, mikrofon nie widać tak do końca, nie wiem, jak się ułoży. Niedługo zmieniamy te...
Nie, dobrze było.
O tak jakoś chyba powinno być coś takiego.
No.
Buty takie futerkowe tam dostrzegłam. Czekaj, czekaj, czekaj. A, ale dużo. O nie, to prawdziwe? Chyba tak. O nie, to nie. Prawdziwe, jak, jak krówka.
Damaris zawsze ma tak, że jak jest coś prawdziwe, na przykład jakiś, jakiś futro dotknie, to tak bierze, tak o nie, nie.
O, tu też. Te zobaczcie, jakie fajne. Zaraz, tylko to jest trzydzieści pięć? Nie wyglądają na trzydzieści pięć rozmiar.
A prawdziwe?
Nie, trzydzieści pięć niby. Czekajcie, szybko przysunę. Jakoś naprawdę mi się wyglądają, wyglądają na większe. Ja też mam akurat Zary na sobie, ale mam trzydzieści chyba sześć. Czekajcie, zaraz to sprawdzę. Nie, no sześć. No, mogły być rozmiar większy, ale ciekawe. Mega ciekawe są te buty. Ja pierdzielę, ale śmieszne. Fajne. Tylko jak to się pobrudzi, to to znowu ciężko to, to futerko tak wyczyścić, nie? Takie problematyczne by to było. Ale ładne, bardzo ładne. I w sumie chyba nowe. Dobra, co ja tutaj powinnam przymierzyć, bo mi zaraz sklep zamknął, a ja buty dookoła <laughs> oglądam.
No właśnie, zacznij może tutaj.
Dlatego ja powinna być w przymierzalni, wtedy bym nic nie widziała, nic by mnie nie rozpraszało, ja bym się skupiła na przymierzaniu, a tak widzicie. Ale w sumie dwie przymierzalnie na taki duży lokal to chyba dość mało, mi się wydaje.
Masz jedenaście minut.
No, taki krój nie mój. Tak się czuję, taka tutaj duża, taka...
Nie, nie, faktycznie.
Mm-mm.
Tu jest jakby takie...
Bo to taki ma krój takich, takich pufek jakby trochę tutaj.
To nie, nie, nie.
Ale nie, to nie jest moja rzecz.
To jest jakbyś taka była napakowana.
<laughs> Napakowana. A wiesz, na, na siłownię chodzę, no to się to przypakowałam.
Kulturystka.
No super, biorę.
Szybka decyzja.
No to jest super. Wiadomo, że nie wygląda na tych spodniach, tym bardziej, że one są na mnie za duże. Ja mam tutaj, zobaczcie, taki pasek.
A tak po środku sklepu jeszcze się nie przebierałaś, nie?
Nie, tego jeszcze nie było, tego jeszcze nie grali w żadnym odcinku. <laughs> Ale to biorę, to jest pierwsza rzecz, którą biorę.
Ktoś mi napisał, żebym y, ostatnio, wczoraj pod filmem do tej kurtki, żebym y, zdjął tą damską kurtkę.
Wiem, widziałam u ciebie na kanale, to było.
No tak, no mówię.
No to odpisałeś, że mam ochotę nosić ją jeszcze więcej. <laughs> Widziałam. <laughs> I bardzo dobrze, brawo ty. Tą spódnicę też biorę chyba.
Mówiłem, że za mała.
Chociaż tak się... O, smuteczek.
Też widziałem to od razu.
Ale super jest. O, mamo.
Jak z trzy rozmiary większa jakby była.
I tak, i czyli masz taki rozmiar jak Sergiusz, chyba byś pięćdziesiąt dwa musiał mieć, albo nawet cztery.
Była tak, no.
I zobacz tą spódniczkę. Oczywiście nie patrzymy na resztę, ale tutaj sobie mogę związać.
Chodź się bliżej. Spoko chyba.
Mówiłam, że nie mogę, bo się rozpraszam. Fajna chyba, no, fajna bardzo. Tylko nie widzę się w całości w lustrze, więc musiałam sobie tak zajrzeć.
Dobra.
Znalazłam lustro, w którym się widzę w całości i super, że takie jest, bo tam latałam i tam się nie widziałam, biegałam. Ale tak, taka jest super, so, so chyba ta spódniczka. Nie zrobiła na mnie, nie porwała mnie.
Nie, chyba nawet jest za duża, bo...
To tak wszystko wygląda teraz, jakby było za duże przez to, że zakładam na za duże spodnie. I od razu ją odwieszę, bo ja ją tutaj stąd wzięłam.
Fajnie tak na środku sklepu się przymierzać, nie?
W sumie no spoko.
Teraz odwieszasz. Wynajdujesz coś nowego przy okazji.
<laughs> Nie? Mm, to muszę tutaj bardziej w pasie patrzeć. No i ta jest za duża. Szkoda. Seter niestety okazał się na Daniela za mały.
Za małe.
Jest smutek duży.
Znaczy okazał się, nie przymierzając go.
Tak, no za krótki jest. A moja sukienka, wam jeszcze tylko szybko pokażę, że jest fajny, ma krój ogólnie, ale jest za duża.
Gdzie jest ten?
Tutaj by mi odstawało wszystko.
Już idziemy. Jeszcze torebkę dorwałaś?
No, właśnie tak. I jest fajna. A ile torebki kosztują? Powiedzcie mi tutaj, Boże ci. Bo chyba mi się podoba, nawet bardzo.
Torebki, torebki.
Jest super pojemna. Idealną ma długość tego...
Proszę, ile torebki kosztują?
Torebki, jeżeli nie ma ceny, to dziesięć złotych.
Jeżeli nie ma ceny, to dziesięć. A, osiem.
A, o, uu, no to biorę.
A grzech nie wziąć.
<laughs> osiem złotych. Grzech nie wziąć dosłownie, nie? Wow.
Czy jeszcze buty przed...
To są do jazdy konno, chyba. No.
Bryczesy?
No.
To jest skóra prawdziwa.
No.
Pokażę od spodu podeszwę.
osiemdziesiąt złotych. No ale do jazdy konno nie kupię nieskórzanych chyba. Przynajmniej się nie spotkałam. Ja swoje kupiłam... W gimnazjum jeszcze byłam. I to tak serio, na początku miałam z...
Ile? szesnaście lat?
Okej, chodź.
piętnaście? I dalej one działają. Można dalej w nich jeździć. Przyznam, że się nie spodziewałam. Dwie spódnice, torebka, razem trzydzieści osiem złotych, po piętnaście złotych spódnice, osiem złotych torebka i ogólnie bardzo dobre wrażenie. Takie, że chcę tu wracać. Chętnie Wam to miejsce polecam. Jeżeli jesteście z okolic Warszawy, nawet jeżeli nie, to i tak warto przyjechać. Jak widać, mimo bardzo szybkich zakupów, to i tak fajne łupy mam. No i naprawdę asortyment jest uu, godny zainteresowania. Patrzcie, jaka fajna.
Nie, już jesteśmy po zakupach, Damaris. Już jest zamknięte.
<laughs> Prawda.
Na zdrowie, już jest zamknięte.
Mówię, bo, bo, bo to jest przez to, że wymyśliłeś, żeby nagrać zakończenie w środku. No przecież zawsze nagrywamy na zewnątrz, to mnie nic nie rozprasza. Zawsze przymierzam w przymierzalni, to mnie nic nie rozprasza, słucham?
Nie mamy lampki po prostu. Już nie mamy lampki.
No wiem, dobra, śmieję się oczywiście.
Dobra, dalej, bo panie już chcą zamykać.
Dajcie znać, czy odcinek Wam się podobał, czy znacie to miejsce i co chciałam powiedzieć, jak zawsze subskrybujcie dobre wibracje, całujcie tych, których kochacie i podążajcie za życiem, jakiego pragniecie. Jeju, faktycznie trzy po wychodzimy.
Ja również pozdrawiam.
Do następnego!
Do zobaczenia. Hej.
<laughs>